Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale technologicznym spy optic kropka p l. W tym odcinku przyjrzymy się noktowizji cyfrowej, a dokładnie celownikowi od A T N, model X-Celsior trzy dziewięć. Serdecznie Was zapraszam na ten krótki test. Zanim jednak przejdziemy do recenzji tego modelu, słów kilka na temat samej marki A T N, czyli American Technologies Network, jedna z najbardziej cenionych marek w branży optoelektronicznej, której historia zaczyna się w połowie lat dziewięćdziesiątych. No i marka znana jest za oceanem, ale nie tylko, również w Europie z produkowania wysokiej jakości termo i nokto akcesoriów. Coraz częściej jest kupowana również przez polskich użytkowników, ponieważ dociera do różnych grup. No i idealnym przykładem tego jest dzisiejszy bohater, czyli celownik noktowizyjny X-Celsior, model bardzo budżetowy, ale ciekawy i myślę, że znajdzie on wielu, wielu, e, potencjalnych odbiorców. X-Celsior trzy dziewięć to noktowizor cyfrowy, czyli można z niego korzystać zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Soczewki w tym modelu zostały pokryte powłoką antyrefleksyjną, która poprawia transmisję światła i zmniejsza odblaski, zapewniając jasność obrazu zarówno w ciągu dnia, jak i w warunkach nocnych. No i takie rozwiązanie sprawia, że obraz jest stosunkowo ostry, szczegółowy i kontrastowy jak na sprzęt do trzech tysięcy złotych, co z pewnością doceni każdy strzelec ceniący sobie precyzyjne celowanie. Model X-Celsior trzy dziewięć to przykład przemyślanej ewolucji do kompaktowej noktowizji cyfrowej o wadze maksymalnej siedemset czterdzieści pięć gramów i wymiarach łącznych trzysta dziesięć na pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć milimetrów. Także mamy do czynienia z dosyć lekkim sprzętem, przypominającym w stu procentach dzienną lunetę optyczną. Seria celowników cyfrowych X-Celsior to dwa modele, model z powiększeniem trzy dziewięć i pięć piętnaście, z polem widzenia ten pierwszy dziewięć i drugi z pięć stopni. Ale zdecydowanie najważniejszą zaletą tego konkretnego modelu jest tutaj stosunek jakości do samej ceny. Cena jest niezwykle przystępna, mówimy o mniej więcej pieniądzach do trzech tysięcy złotych. No i mamy tutaj dosyć naprawdę niezłą jakość jak na tę kategorię lunety noktowizyjnej. Producent zastosował w tym modelu sensor Ultra High Sensitivity o rozdzielczości dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery na tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery piksele, który w połączeniu z wyświetlaczem H D o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli zapewnia naprawdę niezłą jakość obrazu i to nie tylko w ciągu dnia, jak również w nocy. Liniowe pole widzenia w tym modelu wynosi dziewięć stopni, czyli czternaście na sto metrów, a trzykrotne powiększenie optyczne sprawia, iż urządzenie może być wykorzystywane do identyfikacji celu zarówno na krótkich, jak i średnich dystansach. X-Celsior zasilany jest wbudowanym akula-, akumulatorem, który pozwala na łączną, ciągłą pracę w terenie przez około dziesięć godzin. Natomiast samo ładowanie akumulatora odbywa się za pomocą uniwersalnego portu typu U S B C, a odpowiedni przewód został oczywiście dołączony do zestawu. Można również ten celownik ładować bezpośrednio z powerbanka. Klasyczna konstrukcja pasuje do standardowych pierścieni montażowych trzydzieści milimetrów. No jest to oczywiście duża zaleta w kontekście wyboru odpowiednich adapterów do montażu na broń. Innymi słowy, celownik można zamontować za pomocą montażu na standardowych pierścieniach trzydzieści milimetrów i systemie szyn Picatinny, co zapewnia szybki montaż i demontaż urządzenia. Na pokładzie mamy system szybkiej kalibracji, tak jak w przypadku pozostałych modeli A T N, które tutaj na tym kanale już były recenzowane. Zachęcam Was w tym momencie serdecznie do prześledzenia naszej historii filmów. Funkcja One Shot Zero polega na tym, że wystarczy oddać tylko jeden strzał, a później odpowiednio przesunąć punkt celowania w miejsce trafienia. Ten proces kalibracji zdecydowanie zwiększa celność, no i oszczędza oczywiście czas. Tutaj operator nie musi za każdym razem przy oddawaniu strzału dokonywać tych ustawień od nowa. Świetnym rozwiązaniem jest zastosowanie inteligentnej siatki A T N Predator, która uwzględnia parametry takie jak siła wiatru czy opad pocisku, pomagając strzelcowi idealnie skorygować punkt celowania. Może wybrać jedną z kilku siatek celowniczych załączonych na zdjęciu oraz również doprecyzować kolor krzyża według obrazków, które się Wam teraz wyświetlają na ekranie. Na pokładzie mamy również wbudowany dalmierz stadiametryczny, który u-, pozwala na oszacowanie odległości do celu. Metoda stadiametryczna polega na określeniu odległości do obiektów za pomocą specjalnej siatki. Z kolei linie dalmierza mogą być rysowane na wizjerze, co w połączeniu z przybliżoną wysokością obiektu pozwala urządzeniu oszacować mniej, mniej więcej odległość do celu. Celownik posiada wbudowany rejestrator wideo, który archiwizuje wszystkie materiały w formie filmów na zewnętrznych kartach pamięci typu microSD, karty od czterech do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Fajnie, że producent zrezygnował z wbudowanej pamięci na rzecz właśnie kart. Klasyfikacja ochronna dla tego modelu to I P sześćdziesiąt pięć, liczba sześć oznacza pełną ochronę przed pyłem, czyli pyłoszczelność, natomiast druga cyfra pięć oznacza ochronę przed strumieniem wody pod niskim ciśnieniem z każdej strony. Innymi słowy, urządzenia z tą certyfikacją są pyłoszczelne i odporne na zachlapania, deszcz oraz strumienie wody. W tym przypadku jest to oczywiście zrozumiałe, ponieważ sprzęt jest budżetowy. Jeśli celujecie w urządzenia o wiele lepszej klasy, będą one miały zazwyczaj certyfikację I P sześćdziesiąt siedem. Wraz z celownikiem Celsior w komplecie znajdziecie również iluminator podczerwieni, no powiedzmy średniego zas-, zasięgu o wiązce lasera osiemset pięćdziesiąt nanometrów i zasięgu mniej więcej sześćset metrów. Dodatkowo wyposażony on jest w uchwyt do podświetlacza, także łatwo go zamontować, em, jako akcesorium dodatkowe bezpośrednio na szynie Picatinny lub na e, celowniku. Cyfrowego celownika noktowizyjnego są również inne funkcje, które odgrywają kluczową rolę w precyzyjnym namierzaniu celu i stabilizacji obrazu. Pierwszą z tych funkcji jest żyroskop trzy D, który umożliwia wykrywanie i kompensowanie drgań oraz ruchów celownika w trzech osiach. Mamy oczywiście akcelerometr trzy D, który mierzy przyspieszenie i nachylenie tego celownika i jest opcja oczywiście użytkowania tego sprzętu zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy, co oznacza, że oczywiście tutaj w tym przypadku nie ma ryzyka uszkodzenia przetwornika, ponieważ nie jest to sprzęt analogowy. Poza główną jednostką w zestawie znajdziecie również oświetlacz, zewnętrzny oświetlacz podczerwieni, który zapewnia doświetlenie nocne na dystansie do sześciuset metrów. Jest bateria wraz z ładowarką i okablowaniem, jest kabel typu U S B C do komunikacji z urządzeniem, do zgrywania danych na przykład. Jest taki specjalny pokrowiec, Ochronny na ten sprzęt, jest również gumowa muszla oczna, specjalna chusteczka do czyszczenia optyki, a także pełna dokumentacja producenta. Reasumując, dla kogo odpowiednim wyborem będzie celownik X-Celsior zarówno w wersji trzy dziewięć, jak i pięć piętnaście, dla pewno dla wszystkich myśliwych i strzelców, którzy jednak celują w rozwiązania budżetowe, ale właśnie z zachowaniem tego dobrego stosunku jakości do ceny. Z Celsiorem macie na pokładzie od razu bardzo dobrej, jak na tą oczywiście cenę, wydajny sensor, szereg algorytmów, które podkręcają ten obraz, nie ma obawy przed uszkodzeniem przetwornika, jest opcja jednokrotnego zerowania, jest również opcja wielu wyboru siatek, jest to opcja siatki Predator, także sprzęt do czterech tysięcy złotych w tym przedziale Celsior będzie na pewno gdzieś tutaj dryfował w okolicach podium. Słuchajcie, dobrnęliśmy do końca tej prezentacji, wielkie dzięki za poświęcony czas. W kolejnych odcinkach wracają latarki, a także przyjrzymy się innym urządzeniom, których brakowało na tym kanale z sekcji outdoorowej. Będą to wykrywacze metali. Skupimy się najpierw na modelu marki Nokta. Bardzo ciekawy model umożliwiający wykrywanie metali pod wodą. Wielkie dzięki, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Hej!